Dzień dobry Państwu. Ostatnie kilkanaście godzin handlu na głównej parze walutowej to stabilizacja kursu blisko wsparcia na jeden trzydzieści sześć po wczorajszym mocnym spadku wartości tej pary. Obecnie euro-dolar wyceniany jest na jeden trzydzieści sześć zero trzy. Przypomnijmy, że spadkami na parze euro-U S D stały wczoraj bardzo dobre dane z amerykańskiego rynku pracy oraz konferencja prasowa po posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego. Dzisiejsza sesja z pewnością będzie nieco spokojniejsza niż wczorajsza. Po pierwsze z racji Dnia Wolnego w Stanach Zjednoczonych z okazji Dnia Niepodległości, po drugie z bardzo ubogiego kalendarium. O godzinie ósmej rano poznaliśmy tylko dane dotyczące zamówień w niemieckim przemyśle, które rozczarowały, a odczytana wartość wyniosła minus jeden przecinek siedem dziesiątych procent wobec, na, wobec prognozy na poziomie minus jeden procent i wartości poprzedniej wzrost trzy i cztery, wzrost o trzy przecinek cztery procent. Dane te nie wpłynęły jednak znacząco na rynek. Podczas dzisiejszej sesji nie mamy żadnych odczytów z naszego kraju, a początek handlu na głównych parach złotowych to nieznaczne osłabienie naszej waluty. Dolar kosztuje trzy zero cztery i osiem, za wspólną walutę trzeba zapłacić cztery czternaście i cztery P L N. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.